Oczywiście, no jestem z Warszawy też, ja się wychowałem trochę na Legii jako młody chłopak i tego nigdy nie ukrywałem, tak? I do dziś moi przyjaciele to są kibice, to są chłopaki, z którymi studiowałem, z którymi jeździłem na mecze, na wyjazdy i to jest normalne, prawda? I ten sentyment do tego klubu jest, natomiast no, z perspektywy czasu patrząc też rywalizacji, ale też tych zachowań, szczególnie w Pucharze Polski, no troszeczkę ta moja perspektywa się zmieniła. No, kiedyś inaczej do tego podchodziłem, bardziej emocjonalnie. Dzisiaj ja jestem w takim momencie życia, że ja się cieszę po prostu tym, co robię. Każdym dniem nie ma takiej presji u mnie, jak wcześniej była, że ja coś muszę zrobić, osiągnąć, gdzieś pracować. Czuję się w Częstochowie bardzo dobrze. Czuję, że się rozwijam, czuję, że ten rok bardzo dużo mi dał, że jestem jeszcze lepszym trenerem niż byłem i to mnie cieszy. I nie myślę tymi kategoriami, że chciałbym być trenerem reprezentacji, chciałbym być trenerem Legii czy klubu zagranicznego. Oczywiście te ambicje mam i nie wiadomo, co się wydarzy latem, co się wydarzy w kolejnym sezonie, jak to wszystko będzie wyglądało, czy jakaś szansa się pojawi, ale nie siedzę o tym, myślę, Legia, reprezentacja, wyjazd zagraniczny. Nie mam tego w głowie. Tak jak powiedziałem, jestem szczęśliwy tutaj, w Częstochowie. Czuję, że jestem tutaj też doceniany, czuję, że jestem szanowany. To są takie ważne rzeczy, że widzisz wdzięczność tych ludzi, taki szacunek tych ludzi, nie tylko w Częstochowie, oczywiście w całej Polsce to odczuwam gdzieś tam na każdym kroku, ale oczywiście z tym miejscem jestem związany, no bo tutaj osiągnąłem swoje największe sukcesy, sukcesy, które trudno będzie kiedykolwiek powtórzyć i biorąc pod uwagę okoliczności, cały kontekst tego, co się, tak jak powiedzieliśmy już trochę o tej historii, co się wydarzyło, w jakim miejscu byliśmy, jak to szybko wszystko poszło.